Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą ostatnia demo farma w Bychawie, województwo lubelskie. Kosimy ostatnią demofarmę, czyli można powiedzieć, że dzisiaj mamy dożynki żniwne na demofarmach. Tak jak wspomniałem, jesteśmy w miejscowości Bychawa, czyli województwo lubelskie. Znajdujemy się na kolekcji odmian kukurydzy. Mamy tutaj wrzucone 7 odmian kukurydzy, 7 odmian dopasowanych do tego regionu, ponieważ jesteśmy na południowym wschodzie. Tutaj potrzebne są odmiany o wyższym VO, więc tutaj mamy zlokalizowane te kukurydze z naszej oferty, które są VO 240, 250, a nawet 280, czyli doskonale Państwu znany RGT Lanxxam. Żniwa trwają, zbiór się odbywa, ważymy plony, które przedstawimy klasycznie na sam koniec. Z pierwszych wyników, które już uzyskaliśmy, plony są naprawdę bardzo fajne, w granicach 15,5 tony z hektara przy wilgotności 24%. To, co można powiedzieć o technologii słowem wstępu. Przedplon pszenica. Po pszenicy został zastosowany preparat mikrobiologiczny Synergia Split do rozkładu resztek pożniwnych. Następnie zimowa orka, a następnie siew. Siew, który miał miejsce w okolicach początku maja, 2-3 maj tutaj odbyły się siewy. I co ważne, bezpośrednio po zasiewach został zastosowany Lumax w dawce 3,5 litra na hektar. Jeśli chodzi o nawożenie, mieliśmy tutaj, można powiedzieć, klasyczne nawożenie. Wieloskładnik 6-20-30 w dawce 300 kg na hektar, dodatkowo mocznik 200 kg na hektar i w podsiewacz szedł nawóz, jakim jest Yaramila Corn w dawce 200 kg na hektar i szedł ten nawóz równorzędnie z siewem. To tyle, jeśli chodzi o technologię. Oczywiście zastosowaliśmy tutaj technologię również odżywiania klasyczną, którą przedstawimy, a także przedstawimy na sam koniec plony, które otrzymaliśmy. Nasze żniwa dobiegły końca, dobiegły żniwa zarówno w Bychawie, skosiliśmy nasze poletka doświadczalne, ale również mamy dzisiaj dożynki, ponieważ skosiliśmy wszystkie demofarmy, wszystkie lokalizacje, w których było to możliwe. Mamy wyniki i oczywiście wyniki z tych demofarm są dostępne na filmikach poprzednich na YouTubie, które nagrywaliśmy, ale również nasi doradcy agrotechniczni służą pomocą, ponieważ te wyniki są również dostępne u nas. Krótkie podsumowanie, ponieważ już tutaj na Lubelszczyźnie zachodzi słoneczko, mamy godzinę 15:30, trochę nam zeszło z tymi żniwami, trochę tych odmian tutaj było, ponieważ klient nie tylko testował nasze odmiany, ale również odmiany konkurencyjne, ale tak naprawdę Zwycięzcy mogli być tylko jedni, czyli oczywiście są to odmiany, które zaraz wymienię. Drodzy Państwo, nic nadzwyczajnego się tutaj nie wydarzyło. Dlaczego? Ponieważ numer 1, podobnie jak i w innych lokalizacjach, znowu na podium RGT Lanxxam z plonem 15,6 tony z hektara plonu mokrego, a wilgotność Lanxxama 25,1. Co to oznacza? Już to mówiłem zapewne w niektórych filmikach. Na początku był on bardzo mokry, kosiliśmy go w granicach 35-37, ale z tego względu, że mamy tutaj do czynienia z VO280. Dlaczego są teraz takie wilgotności? Ponieważ Lanxxam charakteryzuje się ziarnem typu dent, czyli on dużo szybciej, jeżeli nie przyjdą żadne przymrozki i nie odetną nam rośliny, roślina jest zielona, ziarno bardzo szybko oddaje wodę. I tutaj widzimy to bardzo dokładnie. Po upływie 3-4 tygodni od pierwszych zbiorów Lanxxama schodzimy do wilgotności 25,1. Co to nam daje? Plon suchy, czyli ten plon 14%, w zasadzie o takim powinniśmy mówić. Mamy 13,6 tony z hektara sonu plonu suchego 14%. Drugie miejsce, drodzy Państwo, odmiana Justy, czyli znowu nic nadzwyczajnego, znowu Justy, Justy jako druga z plonem 15,45 tony z hektara plonu mokrego przy wilgotności 27%. Tutaj ta wilgotność była nieco wyższa, ponieważ Justy jest to ziarno typu flint, czyli ono na początku szybko łapie nam odpowiednią wilgotność, jednak później nieco wolniej ją oddaje i to, co widzimy, ta wilgotność zawsze będzie w granicach od 30 do 27%, co daje nam plon suchy 14% 13,1. I potem dwa miejsca ex aequo. Odmiana Krumber z plonem 15,1 tony z hektara przy wilgotności 25,5, co daje nam 13 ton plonu suchego o wilgotności 14% i odmiana RGT Bernaxx, która dała nam plon 14,8 tony z hektara przy wilgotności 24%, co daje nam również 13 ton plonu suchego. Jest to odmiana OV 230, czyli dużo szybciej nam doszła niż Lanxxam, fajnie zaplonowała, także na pewno jest to odmiana na te lata, które są bardzo mokre, gdzie łapiemy 280 z bardzo dużą wilgotnością, a tutaj mamy te wilgotności dużo mniejsze. Co tu dużo mówić, drodzy Państwo, tak naprawdę najsłabiej plonująca odmiana, jeżeli możemy w ogóle o takim czymś powiedzieć, plonowała w granicach 14,5 tony z hektara w przeliczeniu na suchy plon 12,6. Życzę każdemu, żeby takie plony w granicach 12,6 tony z hektara plonu suchego 14% były tymi najsłabszymi plonami. Cóż, dziękuję za sezon wegetacyjny, ten kukurydziany. Tak jak powiedziałem, dzisiaj dożynki na demofarmach. Słowem zakończenia, Pamiętajmy o tej masie, o tą masę należy rozłożyć. Tutaj rolnik będzie na tym polu uprawiał jęczmień, jęczmień browarniany i na pewno będzie walczył z tą dużą ilością resztek pożniwnym. A co tu dużo mówić? Synergia, split zdecydowanie pięknie rozłoży nam te resztki pożniwne. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.